Halo, halo, cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Krypto Inwestycje. No i tutaj dobra wiadomość, Bitcoin prawie 110 tysięcy dolarów, było dzisiaj już dosłownie 200 dolarów chyba brakowało. W tym momencie mamy 109 tysięcy dolarów, ale no jest to już naprawdę coraz, coraz ciekawiej, że ten Bitcoin nam po prostu leci, a za Bitcoinem zaraz idzie nasz kochany Ether, który dzisiaj prawie 2800 dolarów zrobił i coraz ładniej tu wybija. Standardowo zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. No i wszystkie przydatne linki, jak na przykład dostęp do mojego darmowego Telegrama dla Was znajdziecie oczywiście w opisie. No i oglądajcie ten film do końca, zachęcam. Co się dzieje? Na rynku kryptowalut zrobiło się zielono. Spójrzcie na to, że wszyscy mówili, że maj, już po maju to już na pewno będzie źle, no bo wakacje, sell in May and go away. A jednak rynek kryptowalut znowu zaskoczył i tutaj mamy bardzo duże odbicie na Bitcoinie, na Etherze przede wszystkim, bo jak wejdziemy sobie na wykres Ethera, ja już to mówię któryś raz, tak, to nie jest nic nowego, ale jak wejdziemy sobie na wykres Ethera, no to on od stycznia spadał, w styczniu był, w styczeń, grudzień 3500 dolarów i mieliśmy Ethera w kwietniu po 1500 dolarów. W tym momencie Ether zrobił prawie 100%, zrobił naprawdę bardzo ładne wybicie i to jest moje zdanie, że jeżeli Ether wybije te 3000, 3100 dolarów, to bez problemu wrócimy na poziomy 4000 dolarów. Mówię to z całym tutaj szczerością, że jeżeli przebijemy raz a porządnie próg 3000 czy 3100 dolarów w tym roku, no to wracamy na 4-4500 dolarów w bardzo szybkim tempie, bo wiecie, powoli się to, żeby wejść wysoko, to trochę trwa, ale z drugiej strony jak odpalimy sobie wykres, to widzimy, że taki Ether no umiał zrobić chore liczby. Zobaczcie tutaj od grudnia do praktycznie maja, czyli w pół roku, dajmy tu jeszcze raz grudzień, zrobił, wiecie, ja to patrzę na CoinGecko, nie? Co na TradingView miałbym to lepiej, zrobił ponad 400% w pół roku, z czego tutaj mamy taki w szczególności wykres, że 25 kwietnia z 2200 do 12 maja zrobił 100% Ether, więc jakby te wzrosty dynamiczne są możliwe i Ether, rynek kryptowalut już to nieraz udokumentowywał, pokazał, że jak się coś zaczyna rosnąć, robi się FOMO na rynku krypto, robi się w ogóle tutaj FOMO, wszyscy wracają do rynku, patrzą z niedowierzaniem i osoby, które nie kupiły po 2500, 2000, kupią po 3,5 z wielkim, wiecie, takim od razu, no bo przecież to lecimy do 10 tysięcy. Właśnie kupuje się, kiedy jest tanio, sprzedaje się, kiedy jest drogo. Uważam, że w tym momencie dalej Ether jest niedowartościowany, no ale warto było tutaj tego Ethera zbierać w tym kwietniu i kto zebrał, to ten ma. Jak chodzi o Crypto Bubbles, no to widzimy, że za tydzień na rynku jest trochę spokojnie, że ten Ether raczej rośnie. Widzimy tutaj Axelara, który ładnie dzisiaj wybił, ale no generalnie reszta kryptowalut stoi, z tym, że KTA to jest nowy coin, który wyszedł i zaliczył bardzo duże wzrosty.
No co, czasem tak bywa. No jak chodzi o rok, no to tutaj się trochę pozmieniało, ten rynek wygląda, jak wygląda. No a dzisiaj ogólnie zielono, z tym, że tak jak mówię, AXL dość ładnie performuje, ale przede wszystkim alt dalej stoją w miejscu, performuje dzisiaj Ether, performuje dzisiaj Bitcoin, bo jak wejdziemy sobie też na 7 dni, no to widzimy, że SPX, nasz kochany, no to on bardzo ładnie sobie poradził. Go na przykład trochę żałuję, że go w kwietniu nie kupiłem, bo ponad 100% zrobił, takie 150-200% dało się zrobić. No ja niestety tego nie zainwestowałem, tylko chciałem, czasem za dużo chcieć, to też nie jest najlepsze. Uniswap też nawet po 20% wzrosty, także coś się ożyło. Tutaj pisałem właśnie, że Ether na 5000 dolarów, to są moje skupy tylko z kwietnia. Jest to ponad 8 Etherów w tym momencie, które mi się udało wkupić w kwietniu i tam jak napisałem to, że Ether do 5000, to widziałem, że niektórzy się kurde zesrali, brzydko, brzydko mówiąc, no ale trudno, jest to moje jakieś tam zagranie. Dodatkowo Tao ostatnio ładnie kupiłem i Tao również jest w tych wzrostach dość mocnym kotem, bo kupiłem je dosłownie gdzieś jakieś 370, a w tym momencie 425. Ja myślę, że Tao tutaj naprawdę zrobi jeszcze dobry wynik. Cały czas Tao na stakingu dołożyłem i czekam. A dodatkowo mogliście tutaj ze mną rozegrać, jak mnie obserwujecie na Twitterze, fajnego longa na platformie Aster, gdzie wchodziłem po 2500 dolarów w Ethera. Trzymam tą pozycję do dziś, tutaj na screenie było 600 dolarów na plus, w tym momencie jest jakieś 1000, ale cały czas to trzymam. Gram tutaj pod potencjalnego airdropa od Aster, więc warto sobie to sprawdzić. Link do platformy Aster będzie w opisie, bo po prostu za grę tam dostaniecie punkty, które będą wymienione na airdropa. Czy to w końcu ten czas? Bitcoin osiąga nam ponownie 110 tysięcy, no prawie, ale mamy ogromne zainteresowanie instytucjonalne. Jeśli obserwujecie X, sami widzicie, ile firm inwestuje ostatnio w Bitcoina. Często mówiłem właśnie w newsach, że znowu ktoś kupił Bitcoina i tak dalej, i tak dalej. To są bardzo bycze newsy i one po prostu się kumulują, kumulują, aż dojdą i po prostu moim zdaniem wylanczują nam rynek kryptowalut znacznie, znacznie wyżej. Parę dni temu Trump, tutaj Trump wraz z Trumpem, porządnie zbili cenę nam Bitcoina właśnie przez te wszystkie ich regulacje, przez Elona Muska i tak dalej. Mieliśmy 101 tysięcy dolarów, ale następnie, wiecie, oni się pogodzili i po prostu poszło znowu wysoko. News, który się powtarza w każdym odcinku, że Saylor kupuje, no to nic nowego. Ogłosił on ponowny zakup ponad 1000 sztuk bitcoina. No jest to chłop, który ciągle spinguje, ciągle pinguje, ciągle kupuje tego bitcoina, trzyma się tutaj dość mocno.
I wiecie, no już o tym nagrywałem odcinek, że jest to bardzo mocna postać dla rynku kryptowalut, bardzo mocno zapakowany w te wszystkie nasze bitcoiny i on jest tutaj takim trochę kluczem i będzie nam ten rynek pchał, moim zdaniem, w tym momencie. W ostatnich dniach mamy ogromne napływy do Ethera, co właśnie widzimy po wzroście ceny Ethera, że znowu do Ethera dochodzi kapitał. Ether od jakiegoś czasu w końcu pokazuje, że ma siłę. Gdybyśmy wrócili do poziomów ETH Bitcoina z czasów 2022, Ether kosztowałby teraz 10 tysięcy dolarów, dokładnie 9300, ale pomyślcie, co by było w waszych portfelach, jakby Ether tyle kosztował, a takie poziomy Bitcoina do Ethera no były w 2022 roku. Także czy jest to możliwe? No ja uważam, że ten Ether dalej jest mocny i wszystko jest możliwe. Wiadomo, że od razu się to nie wydarzy, ale widzimy większe zainteresowanie Etherem. Spółki zaczynają zauważać, że Bitcoin nie jest już jedyną możliwością kryptowalut, że warto też tutaj właśnie tego Ethera brać i spółki potencjalnie mogą chcieć bardziej inwestować właśnie w Ethera. Tutaj mamy, jak wygląda wykres Bitcoina do Ethera, że no był on w trendzie spadkowym, spadliśmy nawet poniżej jakiejś linii, w tym momencie odbiliśmy się, no i gdybyśmy tu wystrzelili, no to wiecie, Moon jest tutaj. Oczywiście ja się trochę śmieję, ale wiecie, jak to jest, trzeba po prostu to patrzeć, a jaką ja mam strategię, dobrze, dobrze wiecie. Circle wychodzi na grubo, ich IPO zakończyło się na poziomie 31 dolarów, pozyskali oni 1,1 miliarda, a aktualna cena to jest 109 dolarów, więc jest to naprawdę duże tutaj zainteresowanie właśnie IPO od Circle, bo widzicie poziom 31 dolarów na poziomie 1,1 miliarda, a obecnie jedna akcja jakby Circle jest wyceniana na 109 dolarów. Nie wiem, czy mamy tutaj trading do pokazania. Coś tu się zepsuło, nieważne, ale no to pokazuje po prostu, że rynek kryptowalut jest chłonny, a jest to firma, która zarabia, tak? I właśnie na to trzeba patrzeć. USA i Chiny znowu przy jednym stole, tym razem w Londynie, no i to jest taki, wiecie, pozytywny news po prostu z ery, z gospodarki, że dogadują się, coś działają, ważne, żeby nam nie przeszkadzali. Eksport Chin od USA w maju spadł o ponad 34%, najwyższy zjazd od czasów pandemii, to jest eksport, przeczytałem ekspert, chodzi o eksport Chin do USA. No jakby tutaj Trump dużo nam zamieszał na rynku kryptowalut, ale chodzi o to, żeby oni się po prostu dogadali, nie przeszkadzali, a rynek kryptowalut swoim życiem w pewnym momencie po prostu moim zdaniem odpali. No i Bitcoin ciągle z ogromną dominacją nad resztą rynku aktualnie 64,2%. No jak to widzicie, nie? Nie ma sezonu na altcoiny, jest sezon na Bitcoina, na Ethera się powoli robi, ale w tym momencie altcoiny są na dnie, choć myślę, że to się zmieni. I tu na koniec mam dla Was taką małą reklamę, jest to projekt Solaxy, zbierają w tym momencie finansowanie.
Podrzucam Wam link oczywiście w opisie. Jest to reklama. Zapłacili mi za to, że tutaj właśnie wspomnę, dostałem od nich parę tokenów, zobaczymy, co z tego będzie. Oni coś tutaj chcą działać, stworzyć swój własny łańcuch. Dodatkowo będzie jakiś staking, 87% za staking. No zobaczymy, co z tego będzie, tak jak mówię, ja dostałem tutaj parę tokenów i jestem, można powiedzieć, że in, a co z tego będzie, to zobaczymy. To by było na tyle w tym odcinku. Łapka w górę, subskrypcja i do następnego. Pozdro!